Cześć, tu Network Poradniki, a w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wyłączyć bądź włączyć asystenta Google. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. W naszych telefonach asystent Google jest domyślnie włączony. Aby go wywołać, oczywiście przytrzymujemy środkowym przyciskiem tutaj paska nawigacyjnego i asystent Google już jest dostępny. Natomiast gdybyśmy chcieli wyłączyć asystenta Google, musimy wejść w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Następnie musimy odnaleźć sobie zakładkę Google, usługi Google. Kolejno musimy sobie przesunąć i odnaleźć zakładkę wyszukiwarka, asystent i voice. Klikamy. Następnie musimy wejść w zakładkę Asystent Google. No i tutaj mamy kilka zakładek na samej górze. Musimy kliknąć w zakładkę Asystent, no i przewinąć tą listę i na dole mamy zakładkę Telefon. Klikamy. No i tutaj mamy właśnie możliwość włączenia bądź wyłączenia asystenta Google. Ja teraz wyłączę asystenta Google i w tym momencie, jak przejdę do ekranu głównego i przytrzymam ten przycisk do wywołania, jak widzicie, Twój asystent Google jest gotowy do pomocy i system prosi mnie o włączenie. Więc w ten sposób wyłączamy asystenta Google. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz, udostępnij ten film, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka, cześć!